Dobry wieczór, dzieciaki. Księga pierwsza. W Dolinie Muminków. Rozdział pierwszy. Czyta do snu Wojciech Puzyrewski. W pewien wiosenny poranek o godzinie czwartej do Doliny Muminków przyleciała pierwsza kukułka. Usiadła na dachu niebieskiego domu Muminków i zakukała osiem razy. Co prawda trochę ochryple, gdyż była to jeszcze bardzo wczesna wiosna. Potem poleciała dalej na wschód. Muminek obudził się i leżał dłuższą chwilę, patrząc w sufit, zanim zdał sobie sprawę, gdzie się znajduje. Spał sto dni i sto nocy. W głowie wirowały mu jeszcze sny, usiłując wciągnąć go ponownie do swojej krainy. Ale gdy odwrócił się na drugi bok, chcąc znowu ułożyć się przyjemnie do dalszej drzemki, zobaczył coś, co sprawiło, że otrząsnął się ze snu natychmiast. Łóżko Włóczykija było puste. Muminek usiadł na łóżku. Tak, kapelusza Włóczykija także nie było. Niech mnie gęś kopnie, pomyślał Muminek i podreptał do otwartego okna. Oczywiście. Włóczykij posłużył się drabinką linową. Muminek wgramolił się na parapet, po czym na swych krótkich nóżkach ostrożnie zszedł po drabince. Wyraźnie odróżniał ślady stóp Włóczykija na mokrej ziemi. Zwracały to w jedną stronę, to zawracały w drugą i raczej trudno było iść po nich. W końcu wykonały długi sus i skrzyżowały się ze sobą. Musiał się strasznie z czegoś ucieszyć, pomyślał Muminek. A w tym miejscu fiknął koziołka. To jasne jak słońce. Wtem Muminek podniósł nos i zaczął nasłuchiwać. Gdzieś daleko Włóczykij grał na organkach swoją najweselszą piosenkę. Wszystkie małe zwierzątka wiążą kokardkę na ogonie. Muminek pobiegł prosto w kierunku muzyki. Na dole nad rzeką zobaczył Włóczykija, który siedząc na poręczy mostu dyndał nogami nad wodą. Na uszy wcisnął swój stary kapelusz. Cześć! Powiedział Muminek, siadając obok niego. Cześć! Odpowiedział Włóczykij i grał dalej. Słońce wyłoniło się właśnie zza lasu i świeciło prosto na nich. Siedzieli, mrużąc oczy i machając nogami nad umykającą pod nimi lśniącą wodą. Czuli się beztrosko i szczęśliwie. Rzeką tą wyprawiali się dawniej wiele razy na poszukiwanie dziwnych przygód. Podczas każdej takiej podróży spotykali nowych przyjaciół, których zabierali ze sobą do Doliny Muminków. Tatuś i mama Muminka przyjmowali wszystkich ich przyjaciół w ten sam spokojny sposób. Wstawiali dodatkowe łóżko na poddasze i dodatkową deskę do stołu w jadalnym pokoju. Tak więc w domu Muminków aż roiło się od mieszkańców, z których każdy robił to, na co miał ochotę i rzadko troszczył się o dzień jutrzejszy.
Zdarzały się tam oczywiście rzeczy nieoczekiwane i wstrząsające, ale nikt nie miał nigdy czasu na to, żeby się nudzić. A już to samo było wielkim plusem. Gdy Włóczykij odegrał ostatnią zwrotkę swojej wiosennej piosenki, wsadził organki do kieszeni i zapytał: czy Ryjek już się obudził? Nie sądzę, odparł Muminek. On zawsze śpi o tydzień dłużej od innych. W takim razie obudzimy go, powiedział stanowczo Włóczykij, zeskoczył z poręczy mostu. Musimy dziś zrobić coś niezwykłego, gdyż zapowiada się piękny dzień. Pod oknem na poddaszu od strony wschodniej Muminek nadał ich tajny sygnał. Najpierw trzy zwykłe gwizdnięcia, a potem jedno długie przez łapki. Oznaczało to, dzieją się różne rzeczy. Usłyszeli, że Ryjek przestał chrapać, ale nikt nie poruszył się na górze. Jeszcze raz, zaproponował Włóczykij. Po czym nadali sygnał ze zdwojoną siłą. Wówczas okno otworzyło się z trzaskiem. Śpię! Krzyknął rozgniewany Ryjek. Zejdź do nas i nie bądź zły, powiedział Włóczykij. Mamy zamiar zrobić coś niezwykłego. Wówczas Ryjek wygładził swoje zmięte od snu uszy i zszedł po linowej drabince. Należy tu powiedzieć, że drabinki linowe były we wszystkich oknach, gdyż chodzenie po schodach zabierało masę czasu. Dzień rzeczywiście robił się piękny. Wszędzie pełno było różnych stworzonek, które zbudziwszy się z długiego zimowego snu, biegały to tu, to tam, odnajdując swoje dawne, ulubione miejsca. Wietrzyły odzież, czesały wąsy, reperowały swoje domki i na wszystkie sposoby przygotowywały się do nowej wiosny. Idąc, przystawali czasem, by przyjrzeć się budowie domku lub posłuchać sprzeczki. Zdarzają się one bowiem często w pierwszych dniach wiosny, gdyż ze snu zimowego można się czasem obudzić w bardzo złym humorze. Tu i ówdzie na gałęziach siedziały duszki strzegące drzew i rozczesywały długie włosy. A po północnej stronie pni małe myszki kopały w śniegu długie tunele. Wesołej wiosny, powiedział jakiś starszy robak. Jakże wam przeszła zima? A dobrze, dziękuję, odparł Muminek. Czy pan dobrze spał? Doskonale, odpowiedział robak. Pozdrów mamusię i tatusia. Mniej więcej tak rozmawiali z mnóstwem znajomych, których spotkali po drodze. Ale im wyżej wchodzili pod górę, tym mniej tam było osób. Aż w końcu spotkali tylko jedną czy dwie mysie mamy, które sprzątały i robiły wiosenne porządki. Wszędzie było mokro. Fe, jak nieprzyjemnie, powiedział Muminek, podnosząc wysoko nogi w topniejącym śniegu. Tyle śniegu nigdy dobrze nie robi Muminkom. Mama mi to mówiła.
Hapsik, dodał kichając. Słuchaj, Muminku, odezwał się Włóczykij. Mam pewien pomysł. Gdybyśmy tak weszli na szczyt góry i ułożyli tam stos kamieni, żeby pokazać, żeśmy tam byli pierwsi. Dobra, zawołał Ryjek i ruszył szybko, żeby wyprzedzić innych. Na szczycie tańczył swobodnie wiosenny wiatr, a ze wszystkich stron widać było błękitny horyzont. Od strony zachodniej znajdowało się morze, od wschodniej wiła się rzeka, wśród gór samotnych. Na północy rozpościerały się wielkie lasy niczym wspaniały dywan, a na południu unosił się dym z komina domu Muminków, gdyż mama Muminka gotowała właśnie kawę na śniadanie. Ale Ryjek nic z tego nie dostrzegł. Na szczycie góry leżał bowiem kapelusz. Wysoki, czarny kapelusz. Ktoś tu już był przed nami, zawołał. Muminek podniósł kapelusz i przyjrzał mu się. Jest bardzo wytworny, może będzie pasował na ciebie, Włóczykiju. Nie, odparł Włóczykij, który kochał swój stary, zielony kapelusz. Jest o wiele za nowy. Może tatuś go zechce, zastanowił się Muminek. Weźmiemy go w każdym razie ze sobą, zdecydował Ryjek. Ale teraz chcę już wracać do domu. Marzę o śniadaniu. Aż mnie brzuch boli z głodu. A was? Jeszcze jak, powiedzieli Włóczykij i Muminek jednocześnie. W taki oto sposób znaleźli czarodziejski kapelusz i wzięli go ze sobą do domu, nie mając pojęcia o tym, że rzuci on czar na Dolinę Muminków, w której odtąd dziać się będzie wiele przedziwnych rzeczy. Gdy Muminek, Włóczykij i Ryjek weszli na werandę, wszyscy byli już po śniadaniu i rozeszli się w różne strony. Siedział tam tylko tatuś Muminka, czytając gazetę. A jak, ha, mm, a jak widzę, to i wy się obudziliście, powiedział. Wyjątkowo dziś nic ciekawego w gazecie. Jeden ze strumieni zerwał tamę i zniszczył całkowicie osiedle mrówek. Wszystkie się uratowały. Poza tym pierwsza wiosenna kukułka przyleciała nad doliną o czwartej, udając się dalej na wschód. Kukułka z zachodu to dobra wróżba, oczywiście, ale ze wschodu byłaby jeszcze lepsza. Popatrz, co znaleźliśmy, zawołał Muminek z dumą. Piękny nowy cylinder dla ciebie. Tatuś Muminka odłożył gazetę. Przyjrzał się bardzo dokładnie kapeluszowi, po czym włożył go na głowę przed lustrem w salonie. Był na niego za duży, właściwie zakrywał mu oczy. Całość robiła jednak niezwykłe wrażenie. Mamusiu, zawołał Muminek, chodź, chodź, popatrz na tatusia.
Mama Muminka otworzyła drzwi od kuchni i stanęła zdumiona w progu. Czy dobrze mi w nim? Zapytał tatuś Muminka. Owszem, odpowiedziała mama Muminka. Wyglądasz w nim naprawdę po męsku. Jest tylko jakby trochę za duży. Czy może lepiej tak? Zapytał tatuś Muminka, wsuwając kapelusz na tył głowy. Hmm, odparła mama. Nie jest źle, ale wydaje mi się, że lepiej wyglądasz bez kapelusza. Tatuś Muminka przeglądał się w lustrze z przodu, z tyłu i z boku, po czym z westchnieniem położył kapelusz na komodzie. Ach, masz rację, powiedział. Nie wszystko potrzebuje ozdoby. Szlachetność sama w sobie jest ozdobą, powiedziała uprzejmie mama Muminka, po czym zwróciła się do dzieci. Zjedzcie jajka, dzieciaki, musicie się teraz dobrze odżywiać. Mieliście w żołądkach tylko igliwie przez całą długą zimę. Po tych słowach wyszła do kuchni. Co my z nim zrobimy? Zapytał Ryjek. Taki piękny kapelusz. Możecie go używać jako kosza do papierków, doradził tatuś Muminka, po czym poszedł na górne piętro, żeby pisać pamiętnik. Wielką księgę, w której opisywał swą burzliwą młodość. Włóczykij zdjął z komody kapelusz i postawił go na podłodze, między komodą a drzwiami do kuchni. Będziecie mieli jeszcze jeden mebel więcej, powiedział, chichocząc, gdyż nie mógł zrozumieć, czemu ludzie cieszą się z posiadania różnych rzeczy. Sam czuł się zupełnie szczęśliwy w swoim starym palcie, które miał od urodzenia. Nikt nie wie zresztą, kiedy i gdzie się urodził, a jedyną jego własnością, do której był przywiązany, to były organki. Już skończyliście śniadanie? To pójdziemy zobaczyć, jak się miewają myszy polne, zaproponował Muminek. Zanim jednak wyszedł do ogrodu, wyrzucił skorupki jaj do kosza na papiery. Zachowywał się bowiem czasem jak dobrze wychowany Muminek. W pokoju jadalnym nie było teraz nikogo. W kącie między komodą a drzwiami do kuchni stał czarodziejski kapelusz, a na dnie leżały skorupki jaj. I oto zdarzyło się coś naprawdę niezwykłego. Skorupki jaj zaczęły zmieniać swą postać. Trzeba wam bowiem wiedzieć, że jeżeli coś leży dostatecznie długo w czarodziejskim kapeluszu, zmienia się w coś zupełnie innego. W co? Tego nigdy nie da się przewidzieć. Całe szczęście, że kapelusz nie pasował na tatusia Muminka, gdyż w przeciwnym razie wiadomo jedynie opiekunowi wszystkich małych stworzonek, co by się z nim stało. Skończyło się zaś na tym, że tatuś Muminka dostał lekkiego bólu głowy, który przeszedł mu po południu. Skorupki leżące na dnie kapelusza zaczęły się powoli przeobrażać.
Zachowały biały kolor, ale stawały się coraz większe i większe, miękkie i puszyste. Po chwili wypełniły cały kapelusz. Wreszcie pięć małych, okrągłych obłoczków oderwało się od ronda kapelusza i poszybowały na werandę. Odbijając się lekko, opuściły się łagodnie ze stopni werandy, po czym zawisły w powietrzu niezbyt wysoko nad ziemią. Kapelusz był teraz pusty. Niech mnie gęś kopnie, zawołał Muminek. Czy się dom pali? Zapytała z niepokojem panna Migotka. Obłoczki stały nieruchomo tuż przed nimi, nie zmieniając kształtu, jak gdyby na coś czekały. Panna Migotka bardzo ostrożnie wysunęła łapkę i dotknęła najbliższej kłębiastej chmurki. Zupełnie jak z waty, powiedziała ze zdziwieniem. Wszyscy podeszli bliżej, żeby dotknąć obłoczków. Zupełnie jak poduszka, stwierdził Ryjek. Włóczykij popchnął lekko jeden z obłoczków. Odpłynął kawałek w powietrzu i zatrzymał się znowu. Czyje one są? Zastanawiał się Ryjek. I skąd się wzięły na werandzie? Muminek potrząsnął głową. To najdziwniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem, powiedział. Może powinniśmy pójść po mamusię? Nie, nie, powiedziała panna Migotka. Sami to zbadajmy. Mówiąc to, ściągnęła jeden z obłączków na ziemię i pogładziła go łapką. Jaki miękki! Zawołała i w następnej chwili usiadła na obłoczku. Chichocząc, kołysała się na nim w górę i w dół. Czy mogę sobie też wziąć jeden? Zawołał Ryjek, podbiegając do innego obłoczka. O, hop, hop! Ale gdy zawołał hop, obłoczek uniósł się i zatoczył piękny, mały łuk nad ziemią. Niech mnie gęś kopnie, krzyknął Muminek. On się rusza! Teraz każde z nich z okrzykiem hej, hop dopadło swojej chmurki. Obłoczki poszybowały w górę, chwiejąc się bezwładnie w prawo i w lewo, dopóki Migotek nie odkrył, jak należy nimi sterować. Gdy się lekko przycisnęło jedną stopą, obłok zawracał. Obiema nogami szedł pełnym gazem naprzód. Lekkie kołysanie powodowało, że obłoczek unosił się w górę. Było im ogromnie wesoło. Poszybowali aż nad wierzchołki drzew i na dach domu Muminków. Muminek zatrzymał na chwilę swój obłoczek przed oknem tatusia. A kuku! Zawołał. Był tak podniecony, że nie mógł wymyślić nic mądrzejszego. Tatuś Muminka wypuścił wieczne pióro z ręki i podbiegł do okna. Na mój ogon, na mój ogon! Zawołał. Był tak zdumiony, że nie potrafił wydobyć z siebie nic więcej.
Będzie to piękny rozdział w twoim pamiętniku, zawołał Muminek. Następnie skierował swój obłoczek do okna kuchennego i zawołał mamę. Ale mama Muminka zajęta była robieniem zapiekanki i bardzo jej się śpieszyło. Coś ty znów wynalazł sobie za zabawę, kochanie, powiedziała. Uważaj tylko, żebyś nie spadł. Tymczasem na dole w ogrodzie panna Migotka i Włóczykij wymyślili nową zabawę. Wpędzili swoje obłoczki na siebie i zderzali się miękko plaskając. Ten, kto spadł pierwszy, przegrywał. Teraz zobacz! Krzyknął Włóczykij, naciskając swój obłoczek trzewikami. Naprzód! Ale panna Migotka uchyliła się zręcznie na bok i przebiegle zaatakowała go od dołu. Obłoczek Włóczykija wywinął koziołka, a on sam spadł głową na dół na grządkę. Aż mu się kapelusz wcisnął na nos. Trzecia runda! Zawołał Ryjek, który sędziował, latając trochę wyżej od innych. Dwa do jednego. Gotowi? Start! Może polecimy sobie razem na małą przejażdżkę? Zwrócił się Muminek do panny Migotki. Chętnie! Zgodziła się panna Migotka, kierując swój obłoczek na wysokość, na której znajdował się obłoczek Muminka. Dokąd polecimy? Może byśmy odszukali Paszczaka, to się dopiero zdziwi, zaproponował Muminek. Zataczali koło nad ogrodem, ale Paszczaka nie było widać na żadnym z tych miejsc, gdzie zwykle przebywał. On nigdy nie odchodzi daleko, powiedziała panna Migotka. Ostatnio, gdy go widziałam, porządkował swoje znaczki pocztowe. Ale to było przecież pół roku temu, zauważył Muminek. A, aha, prawda. Hm. Przypomniała sobie panna Migotka. Przecież spaliśmy przez ten czas. Dobrze spałaś? Zapytał Muminek. Panna Migotka przeleciała zgrabnie nad jednym z wierzchołków drzew, zastanawiając się przez chwilę, zanim odpowiedziała. Miałam okropny sen, odparła. Śnił mi się jakiś wstrętny jegomość w wysokim czarnym kapeluszu, który uśmiechał się do mnie złośliwie. To dziwne, powiedział Muminek. Miałem zupełnie taki sam sen. Czy był w białych rękawiczkach? Tak, tak, odpowiedziała panna Migotka, przytykając głową. Zastanawiali się przez chwilę nad tym, szybując powoli przez las, gdy nagle dostrzegli Paszczaka, który szedł z założonymi do tyłu rękoma i ze wzrokiem wbitym w ziemię. Muminek i panna Migotka zgrabnie podjechali do niego z obu stron i jednocześnie zawołali. Dzień dobry! Ach! Krzyknął Paszczak. Jakżeście mnie przestraszyli. Nie powinniście mnie tak zaskakiwać.
Szkodzi mi to na serce. Ach, przepraszam, powiedziała panna Migotka. Czy wiesz, na czym jedziemy? Coś nadzwyczajnego, powiedział Paszczak. Ale tak się przyzwyczaiłem do tego, że robicie nadzwyczajne rzeczy, że nic mnie już nie zdziwi. A poza tym czuję się dziś bardzo nieswojo, dodał. Dlaczego? Spytała panna Migotka ze współczuciem. W taki piękny dzień? Paszczak potrząsnął głową. A, i tak nie zrozumielibyście mnie, powiedział. Postaramy się, powiedział Muminek. Czy znowu zgubiłeś jakiś rzadki znaczek? Przeciwnie, odpowiedział Paszczak ponuro. Mam wszystkie, wszystkie co do jednego. A, <clears throat> mój zbiór znaczków jest skompletowany. Niczego w nim nie brak. No więc czemu się smucisz? Powiedziała panna Migotka, chcąc dodać mu otuchy. Powiedziałem przecież, że nigdy mnie nie zrozumiecie. Mruknął Paszczak. Muminek i panna Migotka spojrzeli na siebie zatroskani. Przyhamowali trochę swoje obłoczki, by nie drażnić Paszczaka. I jechali tuż za jego plecami. Szedł wciąż przed siebie, a oni czekali, aż powie, co mu leży na sercu. A, beznadziejne to wszystko, zawołał w końcu Paszczak, a po chwili dodał. Co to wszystko warte? Możecie wziąć mój zbiór znaczków na makulaturę. Ach, zawołała panna Migotka przerażona. Nie mów takich rzeczy. Twój zbiór znaczków jest najpiękniejszy na świecie. Otóż to właśnie, powiedział Paszczak z rozpaczą. Jest skompletowany. Nie ma takiego znaczka na świecie z błędem czy bez, którego nie posiadałbym w swoim zbiorze. Ani jednego. Co teraz pocznę? Zdaje mi się, że zaczynam rozumieć, stwierdził Muminek po głębokim namyśle. Nie jesteś już zbieraczem, jesteś tylko posiadaczem, a to wcale nie jest równie przyjemne. Tak, rzekł Paszczak z ciężkim westchnieniem. Stanął, odwracając się do nich, z pofałdowaną w smutku twarzą. To ach, wcale nie wesołe. Kochany Paszczaku, odezwała się panna Migotka, gładząc go ostrożnie po łapce. Mam myśl, może byś zaczął zbierać coś zupełnie innego, coś całkiem nowego. To rzeczywiście dobry pomysł, przyznał Paszczak. Twarz miał jednak wciąż jeszcze pofałdowaną, ponieważ uważał, że nie wypada robić rozradowanej miny tak zaraz po tak wielkim smutku. Może na przykład motyle? Zaproponował Muminek. To niemożliwe, odpowiedział Paszczak i zasępił się. Zbiera je mój kuzyn ze strony ojca, a ja go nie znoszę.
A może by zdjęcia gwiazd filmowych? Podsunęła mu myśl panna Migotka. Paszczak w odpowiedzi prychnął tylko z pogardą. Może klejnoty? Doradzała dalej panna Migotka. Taka kolekcja nigdy nie ma końca. Ech, odparł Paszczak z niechęcią. No to już doprawdy nie wiem co, westchnęła panna Migotka. Wymyślimy coś dla ciebie, pocieszał go Muminek. Mamusia z pewnością będzie wiedziała, ale... ale czy nie widziałeś czasem piżmowca? Śpi jeszcze, odpowiedział Paszczak z żalem w głosie. Powiedział, że nie ma żadnej potrzeby wstawać tak wcześnie. I myślę, że miał rację. Powiedziawszy to, Paszczak podjął swoją samotną wędrówkę. Muminek i panna Migotka skierowali swoje obłoczki ponad wierzchołki drzew i kołysząc się lekko szybowali w blasku słońca. Rozmyślali wciąż nad tym, co Paszczak mógłby zbierać. Może ślimaki? Zastanawiała się panna Migotka. Albo może guziki od spodni, powiedział Muminek. Od ciepła zrobili się senni. Nie sprzyjało to myśleniu. Położyli się więc na plecach, na swoich obłoczkach i patrzyli w górę, na wiosenne niebo, gdzie śpiewały skowronki. Wtem spostrzegli pierwszego motyla. Każdemu przecież wiadomo, że jeżeli pierwszy motyl, którego zobaczy się na wiosnę, jest żółty, to lato będzie wesołe. Jeżeli jest biały, będzie to tylko spokojne lato. O czarnych i brązowych motylach najlepiej nawet nie wspominać, gdyż jest to zbyt smutne. Ten motyl był złocisty. Co to może znaczyć? Zastanawiał się Muminek. Nigdy jeszcze nie widziałem złotego motyla. Kolor złoty jest lepszy od żółtego, zapewniała panna Migotka. Zobaczysz. Gdy Muminek i panna Migotka wrócili do domu na obiad, na schodach przed domem natknęli się na Paszczaka. Promieniał z radości. No i jak? Spytał Muminek. Co sobie wybrałeś? Rośliny! Krzyknął Paszczak. Będę się zajmował botaniką. Ryjek to wymyślił. Mój zbiór będzie największym herbarium na świecie. Tu Paszczak rozpostarł spódnicę, aby pokazać im swój pierwszy okaz. Wśród grudek ziemi i liści leżała tam malutka wiosenna cebulka. Gagea lutea, powiedział z dumą. Numer pierwszy w moim zbiorze. Egzemplarz bezbłędny. Po czym poszedł i wysypał zawartość spódnicy na stół w jadalnym pokoju. Połóż to do kąta, kochany Paszczaku, powiedziała mama Muminka, bo chcę tu postawić zupę. Czy wszyscy już jesteście? Czy piżmowiec jeszcze śpi?
Jak suseł, odpowiedział Ryjek. Czy przyjemnie spędziliście dzień? Zapytała mama Muminka, gdy napełniała wszystkie talerze. Strasznie przyjemnie! Krzyknęła cała rodzina. Nazajutrz, gdy Muminek poszedł do szopy na drewno, żeby wypuścić obłoczki, okazało się, że nie było żadnego. Znikły wszystkie. I nikt nie wyobrażał sobie nawet, że mogłoby mieć cokolwiek wspólnego z paroma skorupkami jaj, które znów leżały na dnie czarodziejskiego kapelusza. Dobranoc, dzieciaki. Miłych snów.